Dzień dobry. Tematem dzisiejszego odcinka będzie najnowszy zestaw narzędzi izolowanych marki Wera przeznaczony do prac pod napięciem elektrycznym. Zapraszam. Zestaw Wera Kraftform Kompakt VDE Allrounder to kompletny, profesjonalny zestaw narzędzi do bezpiecznej pracy przy instalacjach elektrycznych. Każde z narzędzi zostało przetestowane pod kątem bezpieczeństwa pracy przy napięciu 1000 V, dzięki czemu idealnie sprawdzi się w wymagających warunkach. W skład zestawu wchodzą m.in. dwie rękojeści z mocowaniem 9 mm do trzpieni wymiennych, w tym jedna stała, a druga z funkcją grzechotki oraz komplet wymiennych trzpieni 9 mm z wygodnym oznaczeniem kolorystycznym systemu Take It Easy. Wśród nich znajdują się trzpienie z grotami płaskimi, PZ, PH oraz Torx. Dzięki wymiennym końcówkom zestaw zajmuje o wiele mniej miejsca i jest lżejszy i łatwiejszy w przechowywaniu. Nowy zestaw narzędzi VDE zawiera także nasadki Cyklop z podwójną izolacją, dzięki której łatwo zauważyć wszelkie uszkodzenia powłoki ochronnej. Każda nasadka jest oznaczona kontrastowym kolorem o dużej czcionce, co przyspiesza wybór odpowiedniego rozmiaru. Do stosowania nasadek zestaw oferuje dwie możliwości. Pierwsza to trzpień 9 mm z adapterem na kwadrat w rozmiarze 1/4 cala, którego można używać zarówno z rękojeścią stałą, jak i grzechotkową. Drugim rozwiązaniem jest nowy, bardzo wygodny uchwyt typu T, zawierający bardzo precyzyjną grzechotkę z drobnym skokiem. Uchwyt ten posiada mocowanie kwadratowe 1/4 cala i obrotową tuleję wzdłużną, która ułatwia szybkie wkręcanie i odkręcanie. W górnej części znajduje się guzik do zwalniania nasadek oraz przełącznik obrotów. Całość pakowana jest w solidne, kompaktowe etui tekstylne systemu Wera to Go. Zestaw znakomicie sprawdzi się podczas wielu prac związanych z instalacjami elektrycznymi i fotowoltaicznymi, a także w branży energetycznej czy utrzymaniu ruchu. Znajdziecie go w sklepie phuabc.com.pl. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. Na dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.